W kalendarzu są takie dni, które, które różnią się od innych. Dni odświętne, radosne i wyjątkowe. Takim dniem jest dzień dzisiejszy. Za chwilę, w poczet społeczności uczniowskiej zostaną przyjęci uczniowie, którzy we wrześniu tego roku rozpoczęli naukę w naszej szkole.
Czołem uczniowie pierwszych klas, starszy kolega wita was. Czego wam życzyć na początek? Życzę kolegów, zabaw w piątek i żeby nikt się szkoły nie bał, bo nie ma czego, bo nie trzeba.
Wesoło tu mijają dnie i człowiek coraz więcej wie. Zaczyna pisać trudne słowa, już umie czytać i rachować. I widzą babcie i mamusie, że jesteś uczniem, nie dzidziusiem. Do trzeciej klasy chodzę już, więc znam tę szkołę wszerz i wzdłuż. I mówię z całym przekonaniem, że złego nic się wam nie stanie, że z żadnej głowy włos nie spadnie, bo w szkole dobrze jest i ładnie. Jeszcze wam jedną radę dam. W szkole nikt nigdy nie jest sam. Gdyby się kłopot zdarzył czasem, zaraz odwiedźcie trzecią klasę. Znajdzie się sposób na zmartwienia. Czołem pierwszaki, powodzenia!
My tu przyszliśmy pierwszy raz, pierwszaki zupełnie nowi. Niepewnie wchodzi każdy z nas, przygląda się sąsiadowi. Ten także nowy, tak jak ja, może się z nim zaprzyjaźnię. Gdy Razem idą pierwszaki dwa, od razu robi się raźniej.
Chociaż jestem taka mała, wiem, że szkoła jest wspaniała. W szkole są klasy i dużo dzieci, a czas nauki szybko leci. Piękne literki piszę w zeszycie, proszę pokażę, jak nie wierzycie. Ja się głoskować już nauczyłam, na lekcji grzeczny cały czas byłam, na lekcjach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma. A ja mam na imię Pola i przyszłam tu prosto z przedszkola. Tata obiecał kupić komputer, jeśli się dobrze liczyć nauczę. Ja komputera nie potrzebuję, jak ryba w wodzie w matmie się czuję. Jeden i jeden daje dwa, dwa i dwa to cztery da. Teraz liczyć się uczymy, to rzeczy ciekawe. Są dwa misie, trzy skakanki, razem pięć zabawek.
Jeden słoń jest, dwa niedźwiedzie, cztery małe koty. Czego tutaj jest najwięcej, dowiemy się o tym.
Słoń choć duży to jest jeden, kotów zaś dwie pary. Kotów więcej jest niż słoni, to nie żadne czary.
Jeden, dwa i trzy i cztery i tak do dziesięciu dodajemy, rachujemy, liczymy w pamięci.
Wiele.
Melodie, minutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę. Melodie, minutki, radości i smutki, szukamy, aż prawdę poznamy.
Wiele już jesteśmy w szkole i czas ten szybko minął nadzwyczaj. Wiemy, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza.
Znamy też panią naszą, rzecz jasna, swoich kolegów i koleżanki. Śmiało wchodzimy do naszej klasy i nie potrzeba nam wcale niańki.
Książki, zeszyty, kredki i pióro to rzecz najnormalniejsza w świecie. Jeśli jeszcze nie chcecie wierzyć, na lekcję do nas przyjść możecie.
Grzeczność na co dzień bardzo ważna sprawa, więc o niej w szkole wspomnieć wypada.
Gdy powiesz dziękuję, to słowo nic nie kosztuje, a przepraszam i proszę chlubę ci uczniu przynoszę.
Niech uśmiech zawsze gości na twej twarzy, wtedy cię przyjaźnią każdy będzie darzył. Nie hałasuj na przerwie, każdy ci to powie, że hałas niszczy nerwy i zdrowie. Nie przezywaj nas, kolego, to przynosi wiele złego.
Plotkowanie nie popłaca, przeciw tobie się obraca.
Nigdy nie skacz, uczniu mały, bo to nie przynosi chwały. Obrażać się to brzydka wada, tak się zachowywać nie wypada.
Kto pomylił się, ten klęka. I ty, i ja bardzo w to lubimy grać. Z kolegami przy muzyce najprzyjemniej mija czas. Zaczynamy, prawo, lewo, jeszcze raz. Lewa ręka, prawa noga, w górę niebo, w dół podłoga. Lewa noga, prawa ręka, kto pomylił się, ten klęka.
Czy wy wiecie, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak.
Oczywiście, że znamy! To jest symbol Polski, orzeł biały.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Mam dopiero siedem lat, jestem jeszcze mały, gdy urosnę tak jak brat, kraj nasz poznam cały.
Poznam kiedyś morski brzeg, okrętem popłynę. Poznam Wisły naszej brzeg, miasta przy niej słynne. Poznam kiedyś przeczytać skaliste, wysokie, tam gdzie halnie szumi wiatr, srebrzą się potoki. I Warszawę, którą znam z pieśni, z opowiadań, gdy dorosnę, poznam sam, kiedyś tam pojadę.
Jest na mapie mała kropka, ja tu mieszkam, tu mnie spotkasz. Jak ciekawie i wesoło w moim świecie naokoło.
Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi.
Słońce z cieniem z lasów zerka, pan kominia z dachu zerka. Teraz chyba każdy przyzna, że jest piękna ma ojczyzna.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, gdy wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia to niedaleko i przygód wiele, na pewno zrobi to dla nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty. Jeszcze jest Zakopane i coś wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare i piękny Wawel, obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty. Z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, z morzem, można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy być również kochają i ty, i ty.
Chyba się wszyscy ze mną zgodzą, że pierwszaki są wspaniałe, umieją pięknie recytować wiersze, śpiewać piosenki, wiedzą, co to jest ślubowanie, więc mogą za chwilę złożyć uroczystą przysięgę i zostać pasowani na uczniów naszej szkoły. Proszę o powstanie. Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić. Prosimy panią dyrektor o pasowanie pierwszaków.
Podnosimy prawą rączkę do góry, tak.
Tak uczyłyśmy. Kochani, podnosimy rączki, Rączki, tak jak się uczyliśmy.
Tak jak się Tak jak panie uczyły. Ja będę czytać powolutku, a wy będziecie powtarzać. I pamiętajcie, to jest ślubowanie, czyli rodzaj takiego przyrzeczenia. Ślubuję być dobrym Polakiem.
Ślubuję być dobrym Polakiem.
Dbać o dobre imię.
Dbać o dobre imię.
Swojej klasy i szkoły.
Swojej klasy i szkoły.
Będę uczyć się pilnie.
Będę uczyć się pilnie.
Jak kochać ojczyznę.
Jak kochać ojczyznę.
Jak dla niej pracować.
Jak dla niej pracować.
Kiedy dorosnę.
Kiedy dorosnę.
Przyrzekam.
Przyrzekam.
Być dobrym kolegą.
Być dobrym kolegą.
Swym zachowaniem i nauką.
Swym zachowaniem i nauką.
Sprawiać radość.
Sprawiać radość.
Rodzicom.
Rodzicom.
I nauczycielom.
I nauczycielom.
Ślubuję.
Ślubuję.
Dziękuję bardzo. Pięknie.
Ślubowaliście. I żeby tradycji stało się zadość, to pozwolicie, że takim symbolem szkoły, którym jest jednak ołówek, tak? Dzisiaj, jak kiedyś rycerzy pasowano mieczem, tak ja dzisiaj tym ołówkiem pasować Was będę na uczniów Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Godzieszach Wielkich. I z wielką radością wszyscy będziemy oczekiwać, że będziecie dumnie i godnie reprezentowali naszą szkołę i wy również jako uczniowie już jesteście małymi patriotami. Kochacie swoją ojczyznę, jeżeli przykładacie się już do swoich obowiązków szkolnych, jeżeli jesteście dobrymi kolegami, koleżankami, stosujecie się do poleceń, wpadacie na nowe, ciekawe pomysły i również jak się fajnie bawicie. To też jest patriotyzm. Gratuluję Wam dzisiaj takiego pięknego występu i oto czynię swoją powinność. Mam nadzieję, że każdy cios wytrzyma.
Nie, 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 nie.
<laughs> Tak, najpierw pierwszy rząd. Pasujesz. Tak. Drugi rząd teraz. I co? Wytrzymujecie? Tak? Dajecie radę? Poproszę bliżej troszeczkę. Tak. I tak, Ewuniu, poproszę Cię bliżej. Pasujecie na ucznia i Miłoszka, a Ty jak masz na imię? Przemek. I tu już mamy grupę wypasowaną. I co, przyjemnie było? Nie bolało?
Nie bolało.
Nie bolało. To już odważnie idziemy do następnej grupy. Każdy zostanie pasowany na ucznia pierwszej klasy. Muszę Wam powiedzieć, że wrażenie zrobiliście na mnie wielkie, bo tak pięknie śpiewaliście i mówiliście swoje teksty, że ja byłam pod wrażeniem tylu Was i dzisiaj to ja jestem najbardziej dumna i Wasze panie są dumne wszystkie i pan Krzysztof, który filmuje całą uroczystość. Jesteśmy dumni, że zechcieliście przyjść do naszej szkoły. A powiecie mi, czy Wam się tu podoba w tej szkole? Tak! Podoba Wam się, to świetnie. Wy mi się najbardziej W F, ale wy mi się też podobacie, bo wszyscy się uśmiechacie. Teraz tak, żebym nie zgubiła kogoś, bo bez pasowania ołówkiem to nie byłby uczeń. Pasowani już byliście? Tak, tutaj dziewczynki? Tak, to tylko ta grupa. Ty byłeś już pasowany?
Nie, to cię pasuje. I teraz zacznę od naszych pięknych dziewczyn, z której to klasy? I tu są nasi panowie. Która to klasa teraz tu stoi?
Pierwsza B.
Pierwsza B. I wam też się w szkole podoba?
Tak. Tak.
Super. A co najbardziej lubicie w szkole oprócz W F u? Angielski! O, super! No i kochani, dobrze, to ja się bardzo cieszę, bo wiecie, że język jest przepustką do świata, tak? Jak znacie, im więcej będziecie znać języków, tym będzie wam łatwiej. Gratuluję wam i witam uczniów klasy pierwszej A, pierwszej B i pierwszej C pełnoprawni, już jako pełnoprawni uczniowie Szkoły Podstawowej w Godzieszach. Już macie na pewno samorząd i w wielu ważnych zdaniach dotyczących szkoły będziemy Was pytać o Waszą opinię. Tak? Dziękuję Wam pięknie i gratuluję. Brawa dla pierwszoklasistów!
Baczność! Poczet sztandarowy wyprowadzić. Spocznij.